Hej, szczęść Boże, bardzo serdecznie Was witam. Czuję się jeszcze w obowiązku powiedzieć o tym, co udało mi się wydać, że można mnie znaleźć w internecie oczywiście, ale nie tylko. Więc żebyście mogli sięgnąć do czegoś więcej, do czegoś szerzej, przedstawię króciutko co i jak. Pierwsze wydawnictwo, Poszukiwacze Pereł. Udało mi się kilka lat temu to wydać w R T C K. To jest po, o poszukiwaniu tożsamości, tego kim jestem, jakim jestem, też jak odszukiwać swoją drogę, swoją tożsamość. Bardzo serdecznie polecam. Podobno niestety nakład tego audiobooka już się wyczerpał. Nie wiem, czy będzie wznowienie, ale wiem, że R T C K myśli i chce wydać książkę yy, yy, dokładnie z tego audiobooka, więc jeżeli to bardzo serdecznie polecam już teraz książkę. Kolejna rzecz, yy, Śmiałość w modlitwie. To jest też audiobook, dwie konferencje o modlitwie, o też moich mistrzach modlitwy. Śmiałość w modlitwie, niezwykle ważna, istotna rzecz. To są konferencje, które powiedziałem w Łodzi. Bardzo pokochałem wtedy to miasto i dlatego tu jestem i czuję się szczęśliwy. Bardzo serdecznie zapraszam. Wydawnictwo Dominikańskie w drodze. Kolejna rzecz, wydana własnym sumptem przez Fundację Wielbienia. To jest zapis konferencji i kazań z Wielbienia, z pierwszych rekolekcji na fali Wielbienia. Mówię tu ja, mówię, mówi Artur Skowron, lider wspólnoty we Wrocławiu, mówi Poldek Twardowski, lider Wielbienia z Poznania. To jest zapis konferencji na temat uwielbienia. To jest unikatowe wydawnictwo, więc jeżeli uda wam się znaleźć, bardzo serdecznie polecam. Kolejne rekolekcje, Więcej ciała. Wydane są przez Fundację Malak. To jest <laughs> zapis rekolekcji z Krakowa dla Beczki krakowskiej, dla Duszpasterstwa Akademickiego. Jeszcze wtedy właśnie miałem czterdzieści kilogramów więcej i zaraz potem powiedziałem te rekolekcje, jak te czterdzieści kilogramów zrzuciłem i to jest zapis nie tylko na temat ciała, ale też na temat Eucharystii, na temat Kościoła, wszystkiego, co dotyczy ciała, a co też dotyczy duchowości. Bardzo serdecznie te rekolekcje polecam. Można nabyć w Fundacji Malak. Kolejna rzecz, komentarz mój do Litanii do Świętego Józefa. Już mówiłem o tym, składając życzenia na Dzień Świętego Józefa. To jest w formie audiobooka, ale też w formie książeczki. Bardzo polecam mój komentarz. Ja dzięki temu odkryłem postać Świętego Józefa. Mam nadzieję, że wam też się uda. Kolejna rzecz, moja książka Droga Wodza, czyli jak orzeł w kurniku, wydana w wydawnictwie wam. Bardzo mam dużo takich pięknych, wzruszających zwrotów, że to, co ja tu napisałem, to, co opowiadam, czy o swoim życiu, czy swoje przemyślenia, bardzo pomagało wielu ludziom. Jeżeli wam też może pomóc, bardzo serdecznie polecam. Droga Wodza, czyli jak orzeł w kurniku, o poszukiwaniu tego, co może jest w nas małodusznością, a y, tak naprawdę jest naszą wielkością. W Wamie przy okazji wydałem też takie rekolekcje o świętym Dominiku. Jezuici wydali o świętym Dominiku. Rekolekcje Mirra i pomarańcze, czyli święty Dominik, rekolekcje wielkopostne, mówione razem z ojcem Tomkiem Gajem, który też wydał piękną książkę Sankofa, i razem z nim tutaj głosimy o świętym Dominiku. Bardzo serdecznie polecam te rekolekcje. Kolejne rekolekcje teraz, rekolekcje adwentowe, Przebudzenie Emmanuela, które powiedziałem razem z Magdaleną Frączek. Ona tutaj gra swoje piosenki, prowadzi modlitwę, a ja tutaj gadam o tym, jak się przebudzić w tym świecie, jak przebudzić się z tego snu, który bardzo często nas w życiu dotyka. Cały dochód z tego audiobooka jest przeznaczony na pomoc chrześcijanom w Syrii. Także nie wiem, czy jeszcze jest dostępny. Mam nadzieję, że tak. Kupujcie, serdecznie polecam. I ostatnia rzecz, o której chcę powiedzieć, to jest droga krzyżowa do zwycięstwa. Tutaj razem ze wspaniałymi, znaczącymi kaznodziejami, księdzem biskupem Rysiem, z Adamem Szustakiem, Arkadio, Stanem Fortuną, no i też innymi, mówię o drodze krzyżowej do zwycięstwa. Rozważam tutaj stację Drogi Krzyżowej. Jest to wideo, jest to audio. Bardzo serdecznie polecam tę drogę krzyżową. To może już wszystko. Ach, może jeszcze wspomnę, że właśnie jest w przygotowaniu moja nowa książka, też razem z Magdaleną Frączek, Ojcowie i córki. Będzie o ojcostwie i córkostwie w sensie biblijnym, ale też w sensie współczesnym. Jest to wymagająca, myślę, trudna książka, bo temat też nie jest łatwy. Bardzo serdecznie te wszystkie wydawnictwa polecam.
Jeżeli wam się do czegoś przydadzą, będę szczęśliwy. Trzymajcie się z Bogiem. Hej!